11 listopada, w Dzień Niepodległości, zapraszamy do TVP Historia. O 11:30 transmisja z Placu Piłsudskiego w Warszawie z oficjalnych uroczystości obchodów Święta Niepodległości. A przez cały dzień programy i filmy o ludziach, zwykłych obywatelach, żołnierzach, dowódcach i politykach, którzy wywalczyli Niepodległą. Ignacy Paderewski o Niepodległą. Błękitny generał, film o generale Hallerze. Rówieśnicy Niepodległości. Być równy innym, Wincenty Witos. Józef Piłsudski. Roman Dmowski, współtwórca Niepodległej. Dzień Niepodległości w TVP Historia.